To warto chociaż to zaznaczyć sobie. To jest dodatkowa misja.
Anything else you want me to do while I'm down in the Embrace?
Uh, Odd Grata might be out of food by now. You could hunt a week's worth of meat for her, if you find the time.
<sighs> Wouldn't mind if she'd say thanks just once.
<sighs> Grata follows the law. Her silence towards us is honorable, not an insult.
If you say so.
Cześć wszystkim, z tej strony Patrząc na świat, witam was na kanale Misja Gra. Moi drodzy, witam was w Horizon Zero Dawn. I witam z miejsca, z którego tak naprawdę będziemy rozpoczynać zadanie Dziwna Greta. Nie bez powodu stąd startujemy, ponieważ tak jak widzieliście w tym filmiku na początku, a raczej w tej rozmowie na początku, no właśnie tutaj Aloy otrzymuje to zadanie, więc stąd będę chciał wam pokazać gdzie i co i jak. No dobra, moi drodzy, nie przedłużając, no nie da się ukryć, musimy zjechać na dół, musimy się, że tak powiem, przedostać na drugą stronę mm, naszego obozu, gdzieś tam o, gdzieś w tamte góry. Niestety tutaj nie ma żadnego skrótu, zresztą jak było widać na mapce. Więc nie przedłużając, ruszamy. To zadanie nie jest jakieś mocno skomplikowane, to jest y, raczej z takich misji pobocznych, luźniejszych, pozwalających jeszcze nieco zapoznać się z mechaniką, y, trochę się rozeznać w sterowaniu Aloy. No oczywiście tu zawsze jak będziemy przechodzić przy tym ognisku, będzie nam pokazywało mm, informację o tym, a żeby zapisać, że
Easy, easy.
mm, no, że można tutaj zapisać grę, odpocząć. Aha, momencik, bo ja jeszcze tu mam zaznaczony ten marker, e, ponieważ musiałem wrócić się w tamto miejsce. No tutaj e, obok czujki tradycyjnie w lewo. Wojownika nie ma. Może gdzieś tam patroluje, ale nim nie będziemy się zajmować. Oczywiście jak ktoś nie chce tak ze spacerkiem iść, może przyspieszyć. Przypominam, przyspieszenie jest pod e, lewym analogiem. Jak klikniemy, no to wtedy Aloy biegnie. Mamy dzika.
Czujkami nie będziemy się też zajmować. Jeżeli ktoś chce, może sobie zapolować.
They know I'm here now.
Ja sobie je po prostu wyminę. I tutaj między tymi skałami wchodzimy na górę. Za jakiś czas powinniśmy zgubić te czujki. Także nie mamy się co nimi przejmować. Chyba żebyśmy właśnie e, spacerkiem szli. No to wtedy po prostu te czujki by nas atakowały. O, tu jest kolejna czujka. Nią też nie będziemy się zajmować. Tutaj tak naprawdę ścieżka nas prowadzi wprost do, że tak powiem, naszego zleceniodawcy.
When I made us go to the mountain, you did not speak it back. You kept it close to your heart.
No i tutaj nie trudno się domyślić.
I know, even when my belly and hand.
Musimy podejść, teoretycznie pogadać.
Hello, Grata.
Oh, Mother, since I was cast out, have I not been constant as the river flows? Have I not kept the vows as the stones do? Show me your grace, O Mother, and provide for me once more.
Don't worry, Grata. I'll hunt your rabbits.
Oh, Mother, I hear your voice on the wind. I would count your blessings on my prayer beads, but I lost them atop the eastern overlook. My old bones are too worn to return.
So it's rabbits and your trinket you need this time. Okay, I'll find you at your camp.
I tutaj już wiemy, co mamy zrobić. Mamy przede wszystkim upolować ym, mięso. Czy to będą króliki, czy indyka jej upolujemy, czy nawet dzika. Nie ma to znaczenia. Mięso to mięso. Tutaj gra będzie nas... E, inaczej, gra będzie to akceptowała. No i tak jak widać na mapce, mamy określony teren, gdzie powinniśmy pozyskać te mięso. E, podpowiem wam, że jeżeli ktoś, komuś się nie chce tam lecieć, gra również zaakceptuje, jak gdzieś tutaj po drodze polujemy. Także to nie jest jakiś taki mm, duży wymóg odnośnie tego.
Stocking up.
Teraz dla odmiany może sobie na spokojnie pójdziemy właśnie, żeby jak gdzieś tam wypatrzymy, od razu polować.
Do polowania polecam używać raczej tych zwykłych strzał, nie tych ognistych. Z tego względu, że te zwykłe strzały łatwiej jest wytworzyć, prędzej będziemy w stanie je wytworzyć, niż ogniste, gdzie może być tak, że nam zabraknie w pewnym momencie surowców.
Brew that up later.
Tam mamy indyka. Ja sobie pozwolę od razu właśnie na niego zapolować. Tutaj przy polowaniu dobrze jest właśnie mieć umiejętność e, tego spowalniania czasu. Proszę bardzo, żeby nie było, że oszukuję. Gra nas nam zatwierdziła, że mamy już mięso. E, spowalnianie czasu mm, mamy pod prawym analogem, po wciśnięciu prawego analogu, tylko w momencie, kiedy no, odblokujemy sobie tą umiejętność. No, gdzieś tam jeszcze indyka słyszałem, ale nie chcę się odwracać, dlatego sobie pójdziemy tutaj. Eee. Warto jednak zwrócić uwagę na to, że ja wam pokażę. W momencie, kiedy celujemy, wciśniemy e, właśnie spowalnianie, po prawej stronie od naszego celownika pojawia nam się taki pasek. Ten pasek teraz widać. On, żeby ponownie go użyć, tego spowalniania czasu, musi pocze- musimy poczekać, aż nam się załaduje. Chyba że po prostu użyjemy sobie trochę. Nie. Nawet jak trochę użyjemy, musimy poczekać. Gra nam nie pozwala. Mamy też królika. Ale pięknie w szyję dostał. Oczywiście, o, proszę bardzo.
Tough, but I'm used to it.
Może pozbądźmy się tych czujek, żeby nam... Ups! Uwaga na oślepienie czujki. Inaczej, na oślepienie przez czujkę. Oczywiście za zabicie maszyny e, czy zwierzyny otrzymujemy punkty doświadczenia. Dlatego jeżeli ktoś chce szybko sobie nabić,
Won't waste this.
no to może sobie w ten sposób też ponabijać. E, no dobra, jeszcze jedno mięso potrzebujemy. Tam widzę królika, se radośnie skacze jeszcze.
Do polowania też polecam po prostu przykucnąć. Wtedy bliżej możemy podejść zwierzyny. O! Dobra, udało nam się polować jakiegoś zajca. Reszta niech se tam hasa.
Okay, Grata said her prayer beads were at the Eastern Overlook.
No to oczywiście tutaj warto zaznaczyć, że e, no za zabicie tych zwierząt to jest niewielkie te doświadczenie.
It's not far from here. The trail up the rocks is close by.
Warto też porobić sobie te zadania poboczne przed wykonaniem głównej misji,
Dry may be the route, but it takes strong arms to reach the overlook the fast way.
żeby nabrać doświadczenia. Teraz taka sprawa. Tutaj jeżeli ktoś zdecyduje się jednak zapolować w tym miejscu, łatwo ma dotrzeć do tych paciorków. Tutaj nie idziemy w dół, tylko idziemy w górę tym szlakiem. Jak to Aloy go nazwała, to jest chyba szlak wojowników. Albo przynajmniej gdzieś tutaj blisko przebiega. Tu póki co mamy drogę prostą. Tu musimy użyć X-a, żeby przeskoczyć. No i wchodzimy na górę. Są momenty, kiedy Aloy właśnie w ten sposób wyciągnie rękę i nie będzie chciała automatycznie przeskoczyć. Wtedy musimy użyć X-a, żeby Aloy no, zrobiła, że tak powiem, większy sus. Teraz tutaj, kiedy znajdziemy się na tej skarpie, e, tutaj podchodzimy do, z lewej strony do ścianki i tutaj mamy kolejną drogę. I ponownie X-em. Oczywiście lewym analogem mm, sterujemy, w którą stronę Aloy ma się poruszać. To nie jest tak, że Aloy sobie sama wybiera ścieżkę. Teraz idziemy prosto. I tutaj tak naprawdę wchodzimy na ten pal i X-em podskakujemy, żeby Aloy sobie zjechała tutaj. No i paciorki mamy tutaj, gdzie nam pokazuje gra.
This looks promising. Aha! Grata's prayer beads.
Tu raczej nic więcej nie znajdziemy.
I see why she comes up here to pray. It looks out to Mother's Gate.
Jest to niby teoretycznie jest ognisko, ale no, z tego ogniska nie jesteśmy w stanie skorzystać.
You know, I wonder what bothers me more. That she ignores me, or that with all her talking to All Mother, she's never lonely.
Dobra, wypadałoby wrócić na dół. Na dół możemy iść ścieżką, która nam... Znaczy no powiedzmy, że to jest ścieżka. Albo polecam e, gdzieś tutaj. Moment, bo teraz sam się zagubiłem.
O właśnie. Tu jak mamy tą skrzyneczkę z paciorkami, podchodzimy tutaj na ten kolejny wystający konar. Wow, wow, wow. I trójkątem dajemy informację, żeby Aloy zjechała na dół. E, tutaj gra idzie nam sporo na rękę, e, daje nam spore ułatwienie, ponieważ lina, po której Aloy zjeżdża, się nigdy nie kończy. No i teraz po prostu schodzimy na dół. Wiadomo, jeżeli gdzieś tam mm, będziemy próbować zeskoczyć, Aloy może się poturbować, możemy stracić nieco zdrowia, a przecież nie o to nam chodzi.
Ouch.
Tu mamy maszyny. Nie będziemy się wdawać z nimi w dyskusję, ja sobie przyspieszę, żeby im tam zbytnio nie zakłócać spokoju. Tu mamy zadanie, Te, tym zadaniem zajmiemy się w następnym odcinku. E, póki co ja wykonam to zadanie, a później pokażę wam od początku do końca te zadanie pozostałe, które tutaj są.
Here they come.
Tak jak mówię, jeżeli ktoś ma chęć, może sobie powalczyć z tymi maszynami, pozbierać surowce. Ja tutaj będę się głównie skupiał na wykonaniu zadania, na tym, co zadanie tak naprawdę, że tak powiem, wymaga ode mnie, czyli każe nam. Dobra, zwolnimy, dajmy Aloy odetchnąć. Warto zwrócić uwagę, że Aloy przy takim dłuższym sprincie, tu akurat nie, ale może później, e,
There's Grata, all alone with All-Mother, the only way she knows.
e, później może, albo później, albo przy następnych odcinkach pokażę. W momencie, kiedy dłużej biegniemy sprintem i się zatrzymamy, Aloy wówczas e, będzie łapała oddech, będzie nawet trzymała się tutaj za biodra, pochyli się, żeby po prostu odzyskać, że tak powiem, siły energii.
Good news, Grata. Once again, All-Mother has brought you rabbits.
To jest bardzo fajny smaczek od strony twórców.
I found your prayer beads, too. Just try not to lose them again.
All Mother, each morning I find your tears of joy speckling the leaves. Joy at the beauty of all you have made. See how I cry now with you in gratitude.
So you'll cry for her, but you won't speak to me. Fine. Guess that makes you the better outcast. Grata, I may not be around much for a while. I'm gonna run in the proving, and I'm not sure what's gonna happen after that.
Oh, Mother, I thank you for the kindnesses you share. When the proving comes, in your great wisdom, may you give favor to a brave of generous heart.
I think I get what you're saying. Goodbye, Grata. For now.
No, każdy jakąś próbę e, przechodzi tutaj.
Mother, hear me as I count off my years of devotion from these beads.
No i tak naprawdę mm, tutaj kończy się nasze zadanie. Mm, Jak widzicie, ono nie jest jakieś e, mega długie, a jest takie bardziej właśnie przyjemne, żeby nauczyć się jeszcze polowania, e, poćwiczyć sobie strzelanie.
Let me whisper to you as their soothing whisper comes in the hushing of the grass.
No, jeżeli ktoś nabył właśnie nowe umiejętności, może również je wykorzystać.
Oh, Mother, see how the beads have been worn smooth and turned. When they were new, I prayed for my elders, but now they are old as I am.
Powiem wam szczerze, że kiedy grałem w Horizon, e, tu gdzieś mi czujka świeci.
Pray for the young.
Tam. E, kiedy grałem w Horizon, czy to pierwszy raz, czy nawet drugi, kiedy nagrywałem Let's Play, na który oczywiście serdecznie zapraszam, na mój główny kanał Patrząc na świat. E, Link do odcinka mm, z tym zadaniem, gdzie tam było w Let's Playu, będziecie mieli w karcie na górze. E, może też podlinkuję w opisie, zobaczymy. E, ale powiem wam, że kiedy, wracając do myśli, którą miałem, mm, kiedy grałem tutaj pierwszy raz, czy tam właśnie podczas Let's Playu, tak naprawdę do Graty przyszedłem raz, tylko tutaj podczas tego zadania. Eee, teraz tak sobie pomyślałem, że hmm, ciekawe co się dzieje z nią później, czy będzie jakaś interakcja z nią. Zobaczymy. Ja się póki co z wami żegnam. Na dzisiaj to będzie wszystko. Skoro może tak szybko mi poszło, to może nagram sobie jeszcze jeden odcinek. A, zobaczymy. Póki co w tym zadaniu to wszystko. Tak jak mówię, nie będę tutaj wykonywał kilku zadań, żeby upychać to w jeden odcinek, żeby powiedzmy to trwało godzinę czy tam pół godziny. Tylko konkretne zadanie od początku do końca, powiedzmy, bo w Wiedźminie na przykład nie da się przejść yy, pierwsze zadanie od razu. Trzeba wykonać tam jeszcze jeden quest, dopiero można kontynuować yy, te zadanie.
A tutaj będę starał się tak od początku do końca pokazać to zadanie, jak je wykonywać, co, gdzie i po co. Może właśnie jakieś wskazówki, uda mi się wam podpowiedzieć coś, wskazać. A póki co trzymajcie się i do usłyszenia. Pa!